Siemanko, z tej strony SAJLIX. W dzisiejszym odcinku pokażę wam tuning nowego samochodu, który się nazywa Karin Previon. I bez zniżki kosztuje chyba milion czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy, a ze zniżką kosztuje milion siedemnaście tysięcy pięćset, więc spoko cena. Z tego co wiem, to jest jeden z najszybszych kompaktów, o ile nie najszybszy. No i lecimy do jego tuningu, nie? W ogóle to jest dwuosobowy samochodzik. Ładnie wygląda się. Jest jeden chyba z większych kompaktów, bo mi się wydaje, że kompakty nie są zwykle takie duże.
What are you after?
Dobra, zderzaki, przedni zderzak. No, spoko, spoko. Nie, mi się fabrycznie podoba. Mi się, mi się ten fabrycznie podoba. Czy, czy jest jakaś zmiana pomiędzy tym a tym? Nie wiem, chyba nie. Okej, to nie. Silnik, blok silniczka. To jest spoko, to mi pasuje nawet. Tego raczej nie chcę, chyba.
Think long and hard.
Rozpórki, to sobie jakąś fajną rozpórkę damy. Ale ten, y, filtry powietrza, dobra, to sobie zmienię na jakieś potężne. To jest okej. Co jest najdroższe? O, tak muszę zobaczę. Ja sobie dam to.
Baby's all grown up.
E, a jeszcze tu było to, blok silnika i to będzie chromowane. O ile się da, ale chyba się nie da. Dobra. To sobie damy takie. Będzie okej. Osłony. Tego też nie. Rozpórki. Coś fajnego. O, karbonowa będzie spoko. E, no i ulepszenie silnika to na maksa oczywiście. Wydechy. Okej, okej, jest okej.
How many cars you got in this garage again?
Spoczko. Y, czy wydech ty z tytanową końcówką, okej. Nie chcę z tytanową. Nie, mi ten fabryczny pasuje. Jest okej. O, w ogóle samochód z dwoma opcjami, jeśli chodzi się w jednym tym można zamontować dwie opcje. Się to jest z błotnikami, no tak jak myślałem sobie. Y, ja nie chcę tego poszerzać raczej. Chłodnica. Tego też nie chcemy. Reflektory. Tego też nie chcemy. Maska. Zapięcia maski. Tego raczej nie chcę. Maseczka. Karbonowa. Coś takiego karbonowego, niekarbonowego i tak dalej.
Do you need a drink? Bubbles or something?
No spoko, spoko. Y, tam było takie jedno, co nawet mi pasuje trochę. To jest okej. Wentylowana maska. Spoko. Lecimy w to. Yy, o kurczę, co ja kliknąłem znowu? Yy, klaksony nie, wnętrze, deska rozdzielcza. No niby spoko, jest okej, ale nie zmieniam.
Life is hard when you can have anything.
Przepraszam za lag. Mój komputer już nie wytrzymuje ewidentnie. Yy, no, w drzwiach jest jakoś dużo opcji, z tego co mi się wydaje, ale nie wiem w sumie. Siedzenia są ok, nawet kierownica też jest ok jak na taki samochód, klatka. Tego nawet w sumie chyba... O, klatka bezpieczna. Klatkę, pół klatkę sobie dam.
Look at her now.
Będzie ok.
Światełka, reflektory. Żółte sobie zostawię. Oznaczenia. Do tego samochodu jakieś oznaczenie bym sobie wrzucił w sumie, nie? Biały pas, czarny pas, coś takiego, coś takiego, coś takiego, jeszcze coś takiego, coś takiego. No ten czarny pas jest okej, ale nie wiem w sumie, co za, co za chwilę sobie może jeszcze jakieś oznaczenie samochodu zobaczymy. Karbonowe lusterka, tego też nie chcemy. Lakierowanie to też za chwilę, dach, wlociki na dachu.
Whatever you desire. Technology and budget permitting.
Wyścigowy wlot, tuningowy wlot sobie damy.
Girl is looking good.
Jest okej. No i progi tutaj mamy. Tak wygląda fabryczna opcja. Ja sobie bym dał coś takiego, będzie okej.
You've got an eye for this stuff.
Yy, o kurczę. Duże. Duże, ewidentnie duże. Yy, czy jest opcja, jest plastikowa, jest karbonowa? Nie ma karbonowej takiej małej, dobra. Ale ja sobie dam coś takiego. Okej, spoilery. O, taki jeden fajny tu był. Z tego co tu widziałem. Czy to mi pasuje?
Making decisions is stressful.
Nie, to mi pasuje. Już bliżej, bliżej może. Wiecie, zawsze można coś takiego dać. Ale czy to mi się podoba? No w sumie tak, nie? Dobra, mały spoiler damy, bo mi pasuje nawet. E, tego nie chciałbym dawać. Może lepiej zawieszenie. Czy tu jest gleba? Tak, tu jest gleba totalna. E, no okej, ale ja takiej totalnej gleby też bym chyba nie chciał. No coś takiego damy. Sportowe zawieszenie sobie zrobię. Tuning oczywiście na maksa, turbo też oczywiście na maksa.
You'll move through those gears like
Koła, rodzaj kół. Jakieś torowe może, fajne się znajdą. Zobaczmy, zobaczmy. Ewidentnie chyba nie. Tak mi się wydaje. Dam coś takiego.
I've got that installed for you.
Będzie okej. Nawet może jakoś będzie pasować. Ja widzę, ja później sobie sam ten samochód tuninguję, nie? Ale tak teraz na szybko sobie go tuninguję. Żeby jak najszybciej wam ten odcinek wróci, bo też będzie trochę on później, bo szkoła jest, że tak powiem, nie? Dobra, lakierowanie. Nie tablice, tylko lakierowanie. Sorry za lagi, widzowie. Mój komputer nie wytrzymuje. Dobra. Klasyczny. Ja bym ten czym czerwony go zostawił, bo ten czerwony mi się podoba nawet, jest okej. Ale możemy jeszcze jakieś inne kolorki sobie obejrzeć, które by może nawet, nawet, nawet nam pasowały. Nie wiem, mi do tego samego to każdy kolor się podoba. Nie wiem dlaczego. Ultra błękit jest okej. Ale mi jakiś taki, nie wiem w sumie jaki, ale jakiś ładny. Biała też jest fajna, wulkaniczny czerwień też jest okej. Gorący róż też jest ładny. To mi się podoba w ogóle. Żaglowy fiolet.
Coś takiego też jest spoko. Ale ja chyba go w tym czer- tej czerwieni zostawię. Ale może jakąś jaśniejszą? Coś takiego.
No rush at all.
Wyścigową czerwień sobie dam sobie. No. Wyścigowa czerwień będzie potężna.
Your cosmetics are on point.
No i kolor dodatkowy to sobie damy, sobie damy czarny. Żeby nam tutaj te wszystkie rzeczy takie czarne się zrobiły. Które ja bym chciał, żeby były czarne. Dobra, jest czarny.
Don't she look pretty?
Wykończenie. Ciemna stal to będzie ok, ale czarna stal może? Nie, ja bym chciał... No, taką, taką stal sobie dam.
Bodywork to match the driver.
Kolor to lodowa biel, najładniejsza, bo to najlepiej widać wszystko. Yy, no i jeszcze te oznaczenie, oznaczenia sobie zobaczymy. Ten biały paseczek. Tak, jest ok. A czarny pas. No a ładny jest ten czarny pas. Ładny, ładny. Nikt mi nie powie, że nie. No, może ktoś się znajdzie. <laughs> Nie, ale to te takie wyjątki. Dobra, znam coś takiego. No i wyjeżdżamy, nie? Wyjeżdżamy na zewnątrz sobie.
Look after yourself.
No jakiegoś potężnego tuningu to w sumie nie zrobiłem, ale mi się na samo podoba. Tak jak go stuningowałem. Pamiętajcie widzowie, że ja wiem, że ja mogę zrobić to samo tak samo, jak on wygląda w realu, ale no nie chcę, że tak powiem. No niby bym mógł, nie? Dobra, y, ja się nie będę odzywał przez chwilę i posłuchajcie sobie, jak ten samochód chodzi. No, dźwięk silnika, nie? Okej, no jest okej, spoko, mi się podoba. Y, no i jeśli chodzi o ten film, to jeśli ten film się wam spodobał, zostawcie suba z dzwonkiem, łapkę w górę, a się z wami żegnam i nara.